Siemanko, ja jestem Emet i witam was w kolejnym i ostatnim odcinku w grze Wolfenstein dwa tysiące dziewięć. Więc bez przedłużania kontynuujemy sobie grę. Podróż do Czarne Słońce. Tak, w tym miejscu dokładnie skończyliśmy. Jesteśmy w wykopaliskach, chyba tak to wygląda. W tym miejscu w wykopaliskach dokładnie. Stąd wychodziliśmy. I aby uciec, szliśmy w tamtą stronę, ponieważ most był zawalony. Więc co, no chodźmy już do tego czarnego słońca. Tu widzę, jeszcze mamy amunicję tylko chyba. No przeładujmy więc. To również przeładujmy. Tutaj wszystko, wszystko, tutaj prąd. No poza tym to chyba raczej wszystko mam. Są tylko raczej amunicje do tych grubych rzeczy. Okej, więc raczej zapasy uzupełnione. Więc chodźmy na północ do portalu. A jeszcze zobaczmy, co jest za tym. Kurde, nie zdążyłem, bo już załapało mnie. Ale mamy kacekę.
Agent Blazkowicz, you have an annoying tendency to appear at the worst possible moment. Which is why I have taken certain precautions.
Co to jest?
Beautiful, isn't it? Such raw, unbridled power. It destroyed the Thule civilization. But where they failed, we will succeed. I have the technology to control it. And our first demonstration will be on the city of Eisenstadt. After that, I will destroy all that stands in my way. The world will fall on its knees before the Third Reich.
O, ma na klacie owoal.
A shame you won't get to see the swastika flying proudly over Washington, D C Hans, kill him!
Ten z minigunami.
And this time, do not fail me!
Czy to jest ten Hans Gross? Tak, to jest dokładnie ten łysol.
Auf Wiedersehen, Blazkowicz.
No, no, chciałbyś, chciałbyś.
Guten Tag, Blazkowicz.
I co?
My medallion is just as powerful as yours. So now we are equal.
Dobra, tu mi woal nie spada. Zabij Hansa Gross. A jak ty, a mogę przodem?
Good for you, American.
Dobra, zamknij się. Z czego cię tu dojechać? Z tego cię dojadę. Dobra. Co, co jest? Halo? Laga mam! Halo? Zlagowało mi grę. Co jest? O ty, nie zniszczy, zniszczyłeś mi. Potrzebuję się naładować. Dobra, cicho bądź. I co teraz? Znowu mnie niszczysz? O, ty niemiły człowieku. No, biegnę tyłem.
Ile? Kurde! Dobra, czekajcie, tu trzeba inną taktykę obrać. A mi grę zlagowało w jednym momencie. Dobra, już dostał. Naładuje się jeszcze. Dobra. Dobra, tyłem trzeba biec. Aj. Aj. O Boże, ale się zwo- tego wyładowałem szybko. Dobra. A weźmy coś innego teraz. Z czego by cię tu z bazuki może. Kurde, ale to nie siadło. Gdzie jest ta mocna broń taka? Aj, w drugą stronę należy biec. Tyłem widzę się tu już lepiej biegał. Jezu. Tyłem się tu widzę ogólnie lepiej biega. A zaraz zginę. Dobra. Co się stało?
But the Black Sun Machine feels safe. I know you too well, Blazkowicz.
Oddało nam tego.
Destroy my shield crystal with yours. Go ahead. You destroy both us.
Co jest?
Fool, Blazkowicz. I will kill you for this.
A! Typ się zniszczyło wszystko. Co się dzieje? My, mu, my z woalu wzięliśmy kryształ i mu wbiliśmy w ciało. Co teraz?
No shields? Well, I don't need one since I can alter time itself. Where are you hiding, Blazkowicz?
No nie, dobra, tego nie rusza póki co. Tu się ukryję, bo tu mamy stałe, widzę. O ty. No. Może z tego go spróbuję dojechać. Tylko niech on się... Niech on się mi tylko tu pokaże. No chodź tutaj. Gdzie ty jesteś?
Dobra, dostał z prądu. Co teraz? Bombarduje we mnie. Dobra, mam dobre miejsce akurat. Że tu mnie nie rusza zbytnio. No, no na mapie się hajduje. Jezu Chryste. No tam sam się skończ hajdować. Chyba gdzie... Tam jest czarne słońce w ogóle. Chyba gdzie on jest? Tam był, tam przy tym jest. Ała, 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 ała. No jesteś szybszy niż ja. Ale... No gdzie ty jesteś? Chodź się tu pokazać. Tu jest. Dobra, tu jest znowu. Kurde no. Zdecyduj się, gdzie ty idziesz. Dobra. Dobra, dostałeś. Idziemy się schować w nasze miejsce. Gdzie to było? Tutaj. Dobra. On mnie bombarduje rakietami. No teraz z tym z niego spróbujmy. Tylko gdzie on jest? Jezu Chryste! No. Jezu Chryste. Bombarduje we mnie cały czas, tam jest. O nie, zniknęło! Ała! Dobra, idzie chyba do mnie już. Ajajaj! Kurde, ciężko, ciężko. Chyba go trzeba trzy razy powstrzymać. Dobra. Dobra. I co teraz? Pokaż, jak on bombarduje. A, a, o, no. Dobra. W ten sposób już wiemy. Jezu, niszczy mi tu wszystko. Chyba z tego trzeba na niego grać. Szybko, gdzie on jest? Jezu. A.
What's wrong, Blazkowicz?
No to za-, no zobaczcie, no i kto, i kto tu ucieka do, ode, do, ode mnie? Dobra. Teraz może spróbuję go spalić. Miotaczem ognia oczywiście. No ju, ty jesteś scared. Pokaż się, gdzie ty jesteś. Kozaczku zadychę. Co? Jak on mnie przez ściany bije? Gdzie ty jesteś? No! Co? Ej! Ile go trzeba... Dobra, tylko z tego gram teraz na niego.
No shields? Well, I don't need one since I can
Dobra, teraz go rozwalę.
Where are you hiding, Blazkowicz? It's time to die!
Dobra. Dostał, od razu się chowamy. Aby nie oberwać za dużo. Widzę, że tylko z tego trzeba na niego grać, albo ewentualnie z bazuki.
Come out and face me, American!
No co? Dobra, dostał. Gdzie on jest? Ała. Dobra. Dostał już dwa strzały. To teraz zaakceptuję trzy musi dostać, aby go powstrzymać.
I'm much faster than you!
No dobra, jesteś faster, ale się nie chwal. No gdzie on jest? Zdecydowanie go tu nie ma. O, dobra, tam jest. No trzy strzały już dostał przecież.
You are better than this!
Dobra. Jezu. Dobra, pokazuj się, gdzie ty jesteś.
That should have killed you, Blazkowicz!
On cały czas gada tu, no. Pokaż się, gdzie jesteś lepiej.
Blazkowicz!
Dobra.
Enjoy crushing the life from you! I know you time crystal.
Teraz spowolnienie czasu.
If you don't do it, Blazkowicz! Stop, you idiot!
O kurde.
Blazkowicz!
Co się teraz dzieje? Halo? A? Jezu Chryste! Jakie slow motion, co jest? A! Ała! O! Jezu, my spadliśmy z samej góry. No bo tu mamy, widzę, jakieś zapasy nawet. Ej, to w sumie fajnie, fajnie. Nie ma. Chodźmy. No bo już nie mamy aż dwóch mocy. Mamy tylko wzmocnienie.
You're just one man, Blazkowicz.
Aj.
You can't defeat the Third Reich.
Aj, aj, aj. Strzela we mnie rakietami. Kurde, nie idzie tego zniszczyć. No przecież! To chyba trzeba z tej mocnej broni w to strzelić. Może wtedy to się zawali. Ej, no ciężko z tym bossem jest naprawdę. To jest bardzo mocny boss akurat. Dobra, zbieramy tu wszystko. Wezmę sobie bazukę. Ała, no i zobaczcie, no. Ja dostaję. Dobra, zniszczy... No! Kurde, no! No, ale zanim ja tam dobiegnę i w to strzelę, to, to już mnie zdąży zabić. Przecież... Jak ja mam tam przejść niby? Bo zanim ja tam dobiegam, to on już zdąży, zdąża, zdąża, zdąży, zdąży mnie zabić po prostu. A to musi być z broni ciężkiej wystrzelone, to, wystrzelone, ponieważ normalna broń go nie rusza. Ej, no chyba, że w niego spróbuję strzelić. Gdzie tam? Teraz akurat by mi się mocno tarcza przydała. No i patrz no! Chyba że po prostu będę biec i się nie zatrzymywać, bo nie mam pojęcia, jak to zrobić. Nie mam innej koncepcji jakby na to. Albo z tego? No nie, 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 nie wiem, jak ja mam to zrobić, no bo zanim ja tam dobiegam i już widzę czerwone pole, to on już mnie zdąży zabić. Ja po prostu, po prostu biegnę. Dobra, udało mi się przejść. No! Nie, nie, ja w to nie dowierzam. Ja w to po prostu nie dowierzam. Ja nie wierzę w tą, zaraz po prostu nie wytrzymam tutaj. Boże święty.
Dobra, ale to się ma prawo udać. Muszę cały czas biec. Jak już będę się na tym czymś unosić, to muszę strzelić w ten czerwony punkt. Biegnij, B J, no co jest z tobą? Biegnij! Run for your life. Dobra. Teraz się udało. Dobra. Aj! Ja też nie potrzebuję kryształu, żeby cię zniszczyć. Dobra. Tylko żeby teraz nie detnąć. Dobra, mamy punkt kontrolny w razie czego. Małpy słyszę. Dobra, ja, może ja tutaj po prostu im granat rzucę? A czy to coś tym małpom w ogóle zrobiło? Mało. Dobra.
What's wrong, Blazkowicz?
No ty jesteś scared. Ile tych małp jeszcze tu będzie bieg, biec? O nie, no już tamten stoi po prostu.
You're just one man, Blazkowicz. You can't defeat the Third Reich.
Dobra.
You're just one man, Blazkowicz. You can't defeat the Third Reich. Blazkowicz!
No i co teraz? Co to na tyle? Co jest? Zniszcz maszynę, okej, chętnie, bo chyba tego gościa już się pozbyłem. Znowu lecimy w górę. Stąd spadliśmy chyba, nie? I co? I co teraz ja mam robić?
I will kill you for this,
O kurde, on nie zwinął, nie zginął. Leci. Walę w niego. Co? Wy... Dobra.
Think you're brave? Don't you dare touch me! Filthy American! You're just one man, Blazkowicz.
Dobra.
You can't defeat the Third Reich! Soon we Nazis will rule
Dobra, cicho bądź, po prostu wykańczam cię. Czemu ja nie mam broni? Halo, co się dzieje? Dobra, mam broń. Ucieknij do Zeppelina. Jak, jak ja mam do Zeppelina uciec? A! Biało. Halo? Jakiś koleś ucieka. Dobra, uciekamy stąd też. Chyba go rozpuściłem. Szybko! Co teraz muszę uciekać? Nie, dobra, cutscenka. Zeppelin płonie cały. Yeah! Ale bez spadochronu Blazkowicz nie skacz. Chyba wziąłeś spadochron. I co, uciekamy? I cały Zeppelin się niszczy. Jaki doświadczony ten Blazkowicz. I Zeppelin w zamek spada, na którym byliśmy. Była tam miejsca na tym zamku, dokładnie tak. Aha. O, chyba woł, ale się zepsuł. O, się s-, a, a idź pan. I co? Blazkowicz po prostu sobie odejdzie? Ale kurde się zrobiło.
Director, the mission was accomplished. General Zetta is dead and his research has been destroyed. The Thule portal and the Doomsday weapon were smashed along with the Zeppelin, so all access to the Black Sun has been permanently cut off. Unfortunately, the medallion is a burnt hunk of metal and glass, ruined when the portal was shattered. Isenstadt has been liberated, the Nazis have withdrawn, and the Kreisau Circle has taken control. It's too bad the Golden Dawn vanished.
Dobra, przeczytałem sobie całe to.
They would have made good allies, despite Doctor Alexandrov.
No i co?
As to DedSec,
Ukończona gra już tak naprawdę. Klikamy sobie dalej. No i koniec gry. Teraz tylko napisy końcowe tak naprawdę. No i co? Ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeśli wam się podobało, to możecie coś po sobie zostawić. Dziękuję tym, którzy byli przez całą grę. No i co? Niedługo kolejna seria wlatuje na kanał. Prawdopodobnie będzie to... A zresztą nie będę spoilerować. Jak coś będzie, to będzie. I co? Serdecznie wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się już w następnym odcinku, więc pa pa i cześć.